Jak wiecie, w poprzednim odcineczku trafiłem Van Dijk'a, którego sprzedałem równo za 3 miliony coinsów, co oznacza, że zmieniam cały mój skład i dzisiaj całą tą kaskę wydamy i pokażę wam, kto jest teraz w moim składziku. Zrobiłem naprawdę mocne wzmocnienia, kupiłem moje wymarzone karty, zaraz to wszystko wam pokażę, ale najpierw otwórzmy sobie kilka player picków. Na początek może jedna z trzech rzadkich złotych kart 83+. Zobaczmy, kogo tutaj dostaniemy na dobry start. No nie, szału nie ma. Wezmę już Hojbjerga, niech będzie, proszę bardzo. A wy jak możecie, zostawcie łapeczkę w górę, bo zaraz otwieram player picka 1 z 3 RTK, Pionier Centurion 84+. Więc naprawdę mocny pik, zostawiajcie łapy w górę i ja już go otwieram, dobra? Daję wam 3 sekundy, mordeczki, 3, 2, 1, co tutaj będziemy mieli? Dajcie coś dobrego, błagam, naprawdę. Okej, Riyad Mahrez, Mitoma i Kiernan. No niestety szału nie ma. Nie wiem, kogo tutaj wziąć. Mahrez ma trochę za mało pace'a, normalnie bym go wziął, gdyby miał więcej, więc chyba wezmę Mitomę. Nie wiem, czy to jest dobry wybór, ale dobra, już niech on będzie. No i jeszcze wypożyczona ikona lub właśnie jakaś inna specjalna karta. Szybciutko sobie to odbieramy. Pele! <laughs> Pele na dwa mecze na wypożyczenie, nawet nie ma co się zastanawiać. Przygarniamy Brazylijczyka. Dobra, tak to wygląda. Jeszcze mam Koreę za misję. I uwaga, ja już zaraz wchodzę w mój skład i wam go pokażę, bo już mam ułożony składzik, już wszystkich kupiłem, skład jest gotowy. I zostawcie suba na moim kanale i ja już przechodzę do składu po prostu, dobra? Więc szybciutko subskrybujcie, jeśli lubicie EA FC 24 Ultimate Team, a mój nowy skład za ponad grubo 3 miliony prezentuje się właśnie tak. Ocencie go w komentarzu w skali od 1 do 10, jak wam się podoba, co byście zmienili i tak dalej. Wydałem praktycznie cały mój budżet, nie mam jeszcze bramkarza. Na bramkarza już mi nie starczyło, więc muszę na razie grać Igo Jorisem, ale później kupię pewnie Alissona. No i moja największa gwiazda Thierry Henry. Boże, jaka to jest cudowna karta. Zagrałem już nim kilka meczy, to jakie on bramy ładuje, to jakie on ma statystyki. Niesamowita karta, dałem za niego 1 200 000. Samuel Eto'o, mordeczki, kolejny cudowny napastnik. Niesamowite to jest, jakie to są karty. Mohamed Salah, uwierzcie mi, że też robi wrażenie na tym najlepszym informie. W środku pola tutaj rządzi Makelele na środku pomocy defensywnej. Zrobiłem sobie SBC Obalaka tego 88, nie było ono drogie, wyszło mnie tam około 300 tysięcy, a się opłacało według mnie. Marchisio oczywiście był wcześniej, tak samo Van Dijk i tak samo Cole, ale kupiłem też Desaiego, który tutaj wylądował na środek obrony, no i na prawej obronie jest Klaus. Więc tak wygląda mój składzik, na ławce mam Lee Kang-ina i Perisicza. W ogóle trafiłem Royce'a 89, więc na ławkę też go sobie mogę dać i może wrzucę tu jeszcze Koreę, którego też przed chwilą odblokowałem. No to co, przetestujemy sobie ten składzik w eliminacjach do Mistrzostw Fut, no bo trzeba się zakwalifikować. No więc spójrzmy, jak będzie wyglądał skład mojego rywala. Na nim będziemy sobie testować właśnie mój nowy składzik. Okej, nie jest jakiś specjalnie mocny, ale ważna rzecz, patrzcie, mam nowy joystick, dostałem go na święta i totalnie się nie umiem do niego przyzwyczaić. Gra mi się na nim zupełnie inaczej niż na tym wcześniejszym. Nie, że tutaj wiecie, szukam jakichś tłumaczeń, że zaraz przegram mecz przez to, ale naprawdę, uwierzcie mi, że nieraz na przykład nie podają mi piłkarze w to miejsce, w które normalnie by mi podawali na tym innym joysticku, no po prostu trochę inaczej się rusza gałkami i dopiero muszę się do niego przyzwyczaić. Słabiej mi się też gra w obronie, dlatego jakbym nubił, to już wiecie dlaczego. Tak jak mówiłem, parę meczyków tym składem już zagrałem i to, jak dobrze mi się nim gra, to jest niesamowite, nie? Zwłaszcza Henry robi największą robotę i może właśnie teraz wam to pokażę, co strzał sprzed pola karnego finezyjny to wchodzi.
Niesamowita to jest karta, jest jeszcze tak silny, ma mega dobre główki, mega szybki, naprawdę, to jest taki w sumie trochę drugi Mbappe. Co do Samuela Eto'o, bo on też was pewnie ciekawi, gra mi się nim całkiem dobrze, nie jest aż tak dobry jak właśnie Thierry Henry, aczkolwiek karta solidna, Salah też nie mogę narzekać. O, może właśnie teraz Eto'o będzie miał okazję do popisu, albo Salah, bo jest sam na sam z bramkarzem, jak to nie wpadło? Czyżby chłop już rage quitował? Zobaczymy, no chyba widzi, że nie ma szans. O, i właśnie zrobił rage quita, więc fajny start. A wy oglądajcie ten filmik do końca, bo teraz zagram sobie jeszcze jeden meczyk, a po nim odbierzemy nagrody właśnie za tę eliminację mistrzostw i w nich może coś fajnego trafimy. O proszę, ale ma skład mój przeciwnik, co prawda Pele wypożyczony na ataku, ale tam Zidane i Rooney już wypożyczeni nie są. No to teraz pewnie już tak łatwo nie będzie, no ale ja też mam mega mocarny skład, już naprawdę na skład narzekać nie mogę, tak samo na farta w FIFA narzekać nie mogę, bo ten Van Dijk w poprzednim odcinku trafiony 3 miliony coinsów, to jest niesamowite. Samuel Eto'o kontra Van Dijk, tutaj świetnie Kameruńczyk się rozpędza, może spróbuje wycofać przed pole karne, trochę fartownie, Ballack potrafi uderzyć, broni to golkiper. Właśnie, jak dotrwaliście do tego momentu, napiszcie mi w komentarzu, kogo polecacie mi na bramkę, nie? Mi się wydaje, że Alisson będzie najlepszy, ale może zaraz dobitka Samuel Eto'o, ależ to zmieścił 1-0. Właśnie muszę jeszcze zmienić bramkarza w tym składzie, jestem ciekawy, kto by się tutaj tak nadał najlepiej. Jeśli macie kogoś godnego polecenia, to mi koniecznie napiszcie. A ten meczyk też zapowiada się dosyć lekko, chociaż no nie wiem, zobaczymy. I na to trzeba uważać, bo ten Pele to jest naprawdę za mocna karta, nie? <laughs> Więc jak on dostanie piłkę w obrębie pola karnego, może być bardzo niebezpiecznie. Brońmy się, dobra. Oh no, oh no, już mamy 1-1, chyba zbyt wcześnie skreśliłem mojego przeciwnika. Dobry przechwyt teraz Kola. Możemy to fajnie wykorzystać, ależ Henry się obrócił, czemu to nie wpadło? Aj. Dobra, rozegranie rzutu rożnego na krótko, standardowo. Samuel Eto'o z wrzutką na długi słupek, nie. Oj, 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 robi się bardzo niebezpiecznie, na szczęście rywal to zepsuł. Mnóstwo miejsca ma Samuel Eto'o, czyli Kameruńczyk, który dobrze teraz podał do naszej gwiazdy. Ależ się obrócił Thierry Henry. I mamy rzut wolny, dobra. Ale mamy groźną sytuację, Salah pięknie się zabawił z bramkarzem, 2-1. W sumie widzowie, jestem ciekawy waszego zdania, co sądzicie o tym moim składzie. Czy jakbyście mieli podobną kwotę, to byście też kupili podobnych zawodników, czy jednak wydalibyście na całkowicie kogoś innego? Możecie mi napisać w komentarzu, nie? Ja chciałem bardzo przetestować te karty, myślę, że składzik jest nie dość, że ciekawy, a to jeszcze bardzo dobry, bo naprawdę fajnie to wszystko chodzi. To kolejny groźny atak, wycofanie Samuel Eto'o, on potrafi też fajnie finezyjnie strzelić, ale to jest to, że nie umiem grać na tym joysticku. Chciałem strzelić w długi słupek, a strzeliłem w środek. No, dziwnie mi się steruje. Henry rozpędza kolejny atak, podanie do boku do Kola, ten cudownie do Marchisio, jeszcze jedna piłka, dobra, Samuel Eto'o. Oj, teraz bardzo pechowo piłka spada totalnie pod nogi Pelego. Na szczęście Igo Joris tutaj fajnie sobie poradził, mimo tego, że to jest karta 83, dałem za niego tam chyba 1200 końców, to nawet daje radę. Zobaczmy, czy Henry do tego dobiegnie. No taka dziwna była ta piłka od Eto'o, mógł to dokładniej podać. O, ależ przechwyt, Samuel Eto'o tutaj bardzo dobrze się czuje w tym meczu. O, idealna piłeczka. Jak to nie wpadło, <laughs> halo? I po raz kolejny się powtórzę, widzowie, ja wiem, że to wygląda jak tłumaczenie się, ale to po prostu ja na pewno na innym joysticku bym to trafił, uwierzcie mi, po prostu no nie umiem tutaj celować dobrze. Przez to, że nie wykorzystuję takich okazji, teraz pewnie stracę gola, bo Pele się nie myli, 2-2.
No co jak co, przewaga w tym meczu moja jest spora, ale niestety nie bramkowa. Oj, przesunął się bramkarzem, no nie. Zobaczmy, może tutaj fajnie uda się to rozegrać na krótko. Wrzuteczka na długi słupek. Nie, nic z tego nie ma. Ale cały czas jesteśmy w posiadaniu piłki. Samuel Eto'o przed cudowną sytuacją. Broni to znowu bramkarz. Dawać panowie, trzeba go w końcu tutaj porobić. Mohamed Salah może teraz. No nie wierzę w to. Thierry Henry przed świetną sytuacją. Spróbuję nawinąć do środka. I może trochę za wcześnie uderzyłem, ale dalej Henry ma okazję. No i tu już się nie mógł Francuz pomylić. Wychodzimy po raz kolejny na prowadzenie. Dobry przechwyt Klausa, możemy fajnie to wykorzystać. Thierry Henry, a i nie zobaczyłem, że wychodzi bramkarz. Dobry przechwyt Makelele, no to musi być gol. Po takich przechwytach właśnie najczęściej wpadają bramki. Mega dobrego ma bramkarza. Samuel Eto'o nawinął od razu pierwszego obrońcę. Wycofanie przed pole karne. Thierry Henry chciał to zawinąć po długim słupku. Ej, musimy uważać, bo Pele teraz leci sam na moich obrońców. Nie, nie stracę gola w taki sposób, no błagam. Boże święty, to jest właśnie to. I co? Dobrze, na szczęście się udało przesunąć. Po raz kolejny robi się niebezpiecznie, mój rywal przyspiesza po linii. Wiem, że będzie szukał Pelego, to jest raczej pewne. Chociaż JJ Okocha też jest bardzo dobrym piłkarzem, jednak podaje do Gowę. Dobrze, Joris. No nie mówcie, że mój rywal ma kolejną cudowną sytuację i już musiał to wykorzystać. Ej, za bardzo się męczę z tym typem. To powinno być pewne zwycięstwo, a cały czas daję mu, żeby nadrabiał straty. Coraz bliżej do końca tego meczu, a my znowu nie wykorzystujemy świetnej akcji. Naprawdę nie chce mi się tłuc w dogrywce z tym typem. Potrzebuję strzelić gola jeszcze teraz i to się dzieje. Thierry Henry, prowadzimy 4-3. Okej, mam rzut wolny, to już jest końcówka meczu. Ważne, żeby tutaj dobrze go rozegrać. Może na krótko. Marchisio dołóż. Oj, fatalnie to rozegrałem, bo mój rywal może mieć kontrę. Okej, dalej jesteśmy w posiadaniu piłki, ja już chyba zagram na czas. Wiecie, została ostatnia minuta tego spotkania, więc po prostu podam sobie do bramkarza i to już raczej powinno być zwycięstwo. Mamy to! No więc dobra, odbieramy sobie nagrody, zrobiłem 6 winków, mogłem nawet zrobić 8, ale już nie miałem zbytnio czasu, więc ostatnie dwa mecze zrage quitowałem. Ale i tak myślę, że nagrody są fajne. Dwie mega paczki i jedna złota paczka rzadkich kart. Zacznijmy sobie od tej złotej paczki rzadkich kart, to są oczywiście paczki wymienne. Ja już tak naprawdę nie jestem nastawiony na coś fajnego, żebym trafił, bo po ostatnim odcinku, gdzie trafiłem Van Dijk'a, tego specjalnego, to ja już nie potrzebuję nic więcej naprawdę. Ale oczywiście nie obrażę się, jak tutaj coś mi sypną fajnego, więc lecimy z pierwszą mega paczką i może tu być naprawdę ciekawa karta. SP Hiszpania. Villarreal to jest Parejo, overall 86, więc ja to od razu skipnę, bo już wiemy, kto to jest. Może w środku jeszcze ktoś ciekawy? No nie, ale dobra, zawsze ten Parejo to całkiem ciekawy drop, więc w sumie narzekać nie mogę. Jeszcze Luis Alberto 8-4 na duplikacie. No i druga mega paczuszka, w której też liczymy na może jakiś walkout, byłoby cudownie i szanse są. Czekajcie, kto to będzie? Tym razem Anglia, prawy obrońca, FC Barcelona. Okej, to jest ta kobieta z FC Barcelony. Ona miała też tam w miarę wyższy overall, chyba 8... O! Co jest? 8-7 ona ma, to jest brąz, okej. Więc jak widzicie, bardzo dobry drop, bo ona jeszcze jest wymienna, więc coś tam znowu sobie zarobię, jeszcze jest Smalling i Marta Torrejon, więc ja jestem bardzo zadowolony z tej paki.